Początki Stowarzyszenia Tęcza sięgają jeszcze tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Obecnie stowarzyszenie zajmuje się rehabilitacją i przystosowaniem społecznym blisko stu osób, dzieci i młodzieży.
My realizujemy nasze podstawowe cele statutowe, czyli prowadzimy rehabilitację i terapię dzieci zagrożonych niepełnosprawnością i niepełnosprawnych. No i urzędujemy tutaj właśnie na Bohaterów Warszawy od godziny siódmej trzydzieści do godziny dziewiętnastej trzydzieści. W tych godzinach prowadzona jest non-stop rehabilitacja i terapia. Dziennie przyjmujemy około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu dzieci. Jest to bardzo dużo.
Rocznie Tęcza pomaga blisko tysiącu młodych podopiecznych. W roku dwa tysiące dwunastym ta liczba może być jeszcze wyższa. W Tęczy leczyć się może każde dziecko skierowane tu przez lekarza czy poradnię. Są to zazwyczaj dzieci zagrożone niepełnosprawnością ruchową, ale nie tylko. To, jak wyglądają zajęcia w siedzibie stowarzyszenia, jest mocno zdeterminowane przez warunki lokalowe. Mimo to stowarzyszenie może pochwalić się ogromną ilością technik rehabilitacyjnych i specjalizacji. Wszystko po to, by jak najlepiej pomagać dzieciom i młodzieży.
Nie ma ogólnie standardowej takiej rehabilitacji, ponieważ każdy dzieciak, do każdego dzieciaka podchodzimy indywidualnie. Mamy określone metody pracy, czy to jest metoda P N F, czy to jest metoda N D T Bobath, czy to jest metoda na przykład Vojty. I tymi metodami pracujemy z tymi pacjentami, a sposób postępowania jest indywidualny, ponieważ każdy, każdy dzieciak ma inny problem, więc musimy dobrać odpowiednie nasze narzędzia, którymi dysponujemy, czyli tą swoją wiedzą do danego dzieciaka.
Już wkrótce lokal przy ulicy Bohaterów Warszawy zostanie zamieniony na budynek po dawnym Centrum Kultury Studenckiej Kontrasty. Budynek po Kontrastach wymaga jednak generalnego remontu i przystosowania do potrzeb osób niepełnosprawnych. Koszt całej renowacji wyniesie kilka milionów złotych. Stowarzyszeniu Tęcza można pomagać, wpłacając dowolne kwoty pieniędzy na podany na ekranie numer konta. Więcej o działalności stowarzyszenia już w najbliższym odcinku programu społeczno-interwencyjnego Telewizji Pomerania Tylko Ważne Sprawy, którego premierowa emisja odbędzie się w środę o godzinie dziewiętnastej trzydzieści i dwudziestej trzeciej trzydzieści.